Siemanko, w tym filmiku chciałbym pokazać Wam, jak w bardzo prosty sposób można zdobyć najlepsze skiny, skrzynki i klucze do C S A. Pierwszym krokiem, który musicie wykonać, jest wejście w ten link. Link będziecie mieć w opisie. Czekamy, aż załaduje się stronka. Po załadowaniu się stronki klikamy Zobacz katalog lub po prostu scrollujemy w dół. Jak widać, mamy ogromny wybór skinów, skrzynek, a nawet kluczy. Każdy z pewnością znajdzie coś dla siebie. Ja dla przykładu wybiorę sobie jakąś kosę. Yy, niech będzie Butterfly Knife fabrycznie nowy. Po wybraniu skina, skrzynki lub klucza wyskakuje nam formularz, który musimy wypełnić. Najpierw wysyłamy S M S według wskazówek w formularzu i po chwili otrzymujemy kod. Następnie podajemy swój profil Steam i adres e-mail. Pamiętajcie, żeby wszystkie dane dokładnie sprawdzić. Na końcu klikamy w przycisk dalej i czekamy, aż przyjdzie nam rzecz, którą wybraliśmy. A teraz taki krótki pokaz mojego skina.